Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Polska. Kraj tak samo piękny, jak i ciekawy. Znajduje się w Europie Środkowo-Wschodniej, więc w semestrze zimowym przygotuj się na mrozy i lepienie bałwana. W letnim natomiast możesz szykować swój strój kąpielowy i krem z filtrem. Miasto Siedlce, w którym znajduje się nasz uniwersytet, jest bardzo dobrze skomunikowane ze stolicą Polski, Warszawą. Możesz dotrzeć do niej samolotem, samochodem, jak i pociągiem. Pierwszym wyzwaniem po dotarciu do niej będzie odnalezienie się w tym ogromnym mieście. Poruszając się po nim, pamiętaj, że studentom przysługują zniżki na bilety, więc jeżeli tylko posiadasz już legitymację naszej uczelni, nie kupuj biletu normalnego, a ulgowy. W świetle obowiązujących przepisów legitymacja I S I C nie stanowi dla studentów polskich uczelni zamiennika legitymacji studenckiej wydawanej przez tutejsze placówki edukacyjne. Kartą I S I C nie może się również posłużyć na polskiej kolei student z innego kraju, który nie posiada prawa stałego pobytu w Polsce lub nie jest członkiem rodziny obywatela Unii Europejskiej mającego w naszym kraju prawo stałego pobytu. W nawigacji po mieście, poza oczywistymi aplikacjami, są również takie, które pomogą w wyborze środka transportu publicznego oraz wskażą, skąd i jakim pojazdem się poruszać. Obecnie najpopularniejszym z nich jest Jak Dojadę. Pomoże nam dobrać optymalną trasę i wyznaczy punkty przesiadkowe. Można w niej kupić również odpowiednie bilety. Jeżeli planujesz dotrzeć do Siedlec pociągiem, najlepszą opcją jest dotarcie do dworca Warszawa Wschodnia, skąd bezpośrednio dotrzeć można pociągiem do Siedlec. Polecamy zapoznać się z aktualną stroną państwowego przewoźnika Polskich Kolei Państwowych w skrócie P K P oraz lokalnego Koleje Mazowieckie w skrócie K M. To tutaj, na stronie internetowej rozkład myślnik P K P kropka P L oraz w aplikacji mobilnej dowiedzieć się możesz o najbliższych przejazdach, czasie trwania kursu oraz zakupić bilet online. Jeżeli podróżujecie samochodem, do Siedlec prowadzą liczne trasy szybkiego ruchu, a niedługo również autostrada. Do Siedlec możesz również dotrzeć z Warszawy taksówką lub Uberem. Taki przejazd powinien kosztować około siedemset złotych. Zwiedzanie z walizkami pod ręką nie jest raczej najlepszym pomysłem. W pierwszej kolejności proponujemy więc odnalezienie swojego akademika. Jeżeli masz już zapewnione miejsce, szukać będziesz ulicy Żytniej lub trzeciego Maja.
Na ulicy Żytniej znajdują się trzy akademiki o numerach dwa, cztery i pięć. Akademik numer cztery został w pełni przystosowany dla osób niepełnosprawnych. Są one bardzo blisko naszej biblioteki oraz Wydziału Nauk Społecznych i Wydziału Nauk Humanistycznych. Akademiki na ulicy trzeciego Maja natomiast pozwalają po przejściu przez ulicę na dostęp do Centrum Sportu i Rekreacji oraz Wydziału Nauk Ścisłych i Przyrodniczych. Na naszych studentów czeka ponad siedemset miejsc w dwupokojowych segmentach z wyposażoną kuchnią oraz łazienką. Wszystkie pokoje posiadają dostęp do internetu oraz domofony. Ponadto w każdym budynku jest pralnia oraz pokoje gościnne. Po dotarciu do swojego akademika należy się zameldować w recepcji, gdzie nasz pracownik pokieruje do właściwego pokoju oraz przekaże klucze. Nasze recepcje są dla Was czynne całą dobę. Twoja przygoda na Uniwersytecie Przyrodniczo-Humanistycznym w Siedlcach właśnie się rozpoczęła.